Poznań. Posilam się w tej chwili w takiej fajnej knajpie Dom Polonii. A to przecież stowarzyszenie, ci jakąś tam nazywają Chrystusowe.
Dla Polonii.
Chrystusowe Towarzystwo między innymi właśnie dla Polonii działa. Ale nie o tym będzie teraz, nie o tym, panie, tam panowie z Towarzystwa Chrystusowego, nie o tym będzie. Dzisiaj będzie teraz o czymś innym. Co piję? Piję herbatę z miodem i z pieprzem. Dlaczego? Bo ponieważ był bardzo fajnie marketingowo to podane. Nigdy nie piłem herbaty z miodem i z pieprzem. Myślałem, że to jest jakaś mikstura zrobiona. A zobaczcie, jak to jest fajnie podane. Trochę mi sypnęli na pieprz, cytryny na pieprz, podali miód, trochę mięty, wrzuciłem herbatę, filiżaneczka, dali długą łyżeczkę i za bóle za to 15 zł. Ale komu zabroni ktoś płacić, tak? Jakieś mamy fajne ekspreso, które w tej chwili pijesz. Kochani, życie się wtoczy w chwilach. Zaczyna się robić ciepło. Jeszcze wam coś powiem na koniec. Ten rok to jest 30 lat od mojego wejścia w inną rzeczywistość, czyli w świat więzienny. Robię w tej chwili, zacząłem puszczać swoje podcasty. Zapraszam was też na Spotify. Właśnie dostałem przed chwilą telefon z Antwerpii. Kasia mówi: Sławek, rób to dalej, bo mi się to podoba. Słucham twoich podcastów. I słuchajcie, ale nie róbcie tego, proszę was, za pośrednictwem sztucznej inteligencji. Róbcie to sami. Jak umiecie czytać, czytajcie, ale to nie o to chodzi. Kończę, bo tu się dzieją cuda. Pewnie szykują się poznaniacy już do sezonu. No to jeszcze jedno spojrzenie i się musimy tu pokrzepić. Bo gdzie idziemy zaraz? Do sądu o 14:00. Idziemy na rozprawę tego gościa. A wiecie, kto to jest? Wiecie, kto to jest? To jest ksiądz po cywilnemu. Tak, ksiądz po cywilnemu. Tak wygląda ksiądz po cywilnemu, który działał w Towarzystwie Chrystusowym. A my piszemy wspólnie, to wam też tak powiem, tak na szybko, piszemy książkę Żryjcukierki. Kiedyś opowiem, dlaczego taki tytuł.